Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia Brożek i dzisiaj wracamy do odcinków stricte pisarskich, gdzie będę starała się podzielić z Wami moją wiedzą na temat pisania i wydawania. Zapytaj o pisanie polega na tym, że to Wy zadajecie pytania, macie jakieś konkretne problemy pisarskie czy wydawnicze, a ja próbuję tutaj na tym odcinku je rozwiązać. Nie ma co zatem zwlekać, zaczynamy dzisiejszy odcinek. Co jeśli wydawnictwa nie odpisują na propozycję? Przypomnieć się, przesłać ponownie. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, co wydawca ma zapisane na stronie. Najczęściej jednak jest tam notatka, która mówi o tym, że mają 3 miesiące na odpowiedź. Czy wydawnictwa odpowiadają na każdą propozycję wydawniczą? Niestety nie. Chcielibyśmy, żeby tak było, ale tak nie jest w tej rzeczywistości. Najczęściej jednak nie ma konkretnej osoby, która zajmuje się tą skrzynką, na którą wpadają właśnie propozycje wydawnicze. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o przypominanie, to nie można być tutaj natarczywym, bo tak jak mówię, to jest często jedna osoba, która może mieć po prostu już dość tej pracy i tych propozycji wydawniczych spływa codziennie bardzo, bardzo dużo. Więc sądzę, że najlepiej by było tutaj poczekać ten określony czas, natomiast kiedy po tym czasie nie dostaniecie odpowiedzi, napisać takiego maila z przypomnieniem, pisząc w nim właśnie, że skończył się okres oczekiwania i że jesteście ciekawi, czy może udało się, czy też nie, że chcecie po prostu uzyskać jakąkolwiek odpowiedź. Z przesyłaniem ponownym bym się wstrzymywała, jeżeli chodzi o taki krótki tutaj czas, bo jednak nie ma co chyba wrzucać mnóstwa propozycji tych samych do jednej skrzynki, zapychać ją. Nie, to chyba by było niewidziane w dobry sposób. Sądzę, że jeżeli minie dłuższy czas i napiszecie właśnie takiego maila, że dzień dobry, nie wiem, rok temu wysyłałam taką, taką propozycję, natomiast na przykład nie otrzymam odpowiedzi, przesyłam ją ponownie, wydaje mi się, że to będzie widziane o wiele lepiej. Ja sama na początku swojej przygody bardzo dużo tutaj dyskutowałam na temat tego, żeby się przypominać, żeby dzwonić, żeby dopytywać. Natomiast rynek na przestrzeni tych kilku lat bardzo się zmienił i teraz już nie propaguję tego mojego wcześniejszego sposobu, czyli na przykład właśnie telefonów. Chociaż z drugiej strony, kiedy nagrywałam odcinek, tutaj możecie go zobaczyć, gdy właśnie wracałam do mojej pierwszej niewydanej książki, to czytając te wszystkie odpowiedzi, które trochę wymusiłam, były one naprawdę przyjemne, część przynajmniej, bo inna część była bardzo dziwna i nieprzyjemna, więc trzeba też uważać, trzeba wiedzieć, gdzie postawić granice, a wiadomo, że jest to trudne w momencie, kiedy staracie się, żeby to wasza książka, wasze dziecko zostało wydane. Jeżeli jest to dla Was tak bardzo ważne, wydaje mi się, że lepszą opcją będzie tutaj wysłanie do kilku wydawnictw, z którymi chcielibyście współpracować, odczekanie spokojnie tego zapisanego na stronie terminu, a potem można wysłać maila z takim bardzo miłym przypomnieniem. Jeżeli na ten mail nie dostaniecie odpowiedzi, to na razie odpuścić, poszukać innych wydawców, a jeżeli, nie wiem, macie jakiegoś wydawcę, z którym naprawdę bardzo, bardzo chcielibyście wydać, no to na przykład po czasie, po pół roku napisać raz jeszcze i wysłać już ten tekst. No rozgadałam się, ale w trakcie tego mojego monologu gdzieś ułożył nam się chyba plan, który wydaje mi się no, takim złotym środkiem w tym wszystkim. Czy przy wydawaniu książki płacimy jakiekolwiek pieniądze? Nie. Jeżeli wydajemy z wydawcą tradycyjnym, to autor nie ponosi żadnych kosztów tutaj wydania książki. Może oczywiście sam ponosić te koszta, jeżeli chce zapłacić za promocję, jeżeli chce zapłacić za coś związanego z książką. Natomiast jeżeli chodzi o samo wydanie książki, to autor nie płaci, jeżeli wydaje z wydawnictwem tradycyjnym. Oczywiście mamy na rynku niestety wydawców tak zwanych vanity, czyli wydawców, którym zależy przede wszystkim na ich zysku, więc w momencie, kiedy dostajecie na przykład odpowiedź od danego wydawnictwa z informacją, że wydanie książki będzie Cię kosztować tyle i tyle, to od razu usuwajcie te maile, dajcie te wydawnictwa na czarną listę wydawnictw. Nie. Wydawnictwa vanity zazwyczaj robią sprawę po łebkach, żeby zarobić jak najwięcej. Często autor zostaje z mnóstwem książek, bo nie mają te wydawnictwa dystrybucji, więc nie pojawią się te książki w księgarniach, czy to online, czy to stacjonarnych i Wy zostaniecie z wielką paletą książek w domu i będziecie musieli sami ją sobie sprzedawać, żeby wyjść no, na minimalny minus, bo wydaje mi się, że tak czy tak na minus jednak tutaj z wydawnictwem Vanity najczęściej się wychodzi. A ile się stresu przy tym zjada, no to głowa nie mała. Oczywiście moim zdaniem samo wydawanie książek na aktualnym rynku w Polsce jest czymś, co zawsze będzie stresowało. Natomiast z Vanity to jest zupełnie jeszcze inny poziom stresu. Jak poprawić styl pisarski? Czy to wynika z czegoś jeszcze oprócz praktyki? No, właściwie praktyka jest podstawą. Praktyka to jakieś 90% właściwie tego, jak można poprawić styl pisarski. Najważniejsze to czytać książki, które kładą nacisk na to, żeby ten język właśnie był ładny, poetycki, liryczny, żeby zachwycać się również tym językiem, tą warstwą językową, a nie tylko treścią. Mamy w tym momencie dużo książek, które nie skupiają się w ogóle na tym i to, że my czytamy jakieś powieści, nie znaczy wcale, że poprawiamy swój styl pisarski. Bo istotne jest również to, żebyście poznali to teoretycznie i potem przełożyli to w praktyce. To mogą być, nie wiem, krótkie formy, to mogą być opowiadania, które sobie będziecie pisać, to mogą być jakieś próby właśnie książkowe, gdzie będziecie skupiać się głównie na tym języku. Natomiast to jest przede wszystkim no, praktyka. Praktyka, która może być tutaj wspomagana jedną z książek.
Magia słów. Zaraz Wam ją przyniosę, bo mam ją na półce. Chodzi mi dokładnie o tę książkę. Magia słów, jak pisać teksty, które porwą tłumy. Ja mam tutaj akurat drugie wydanie rozszerzone. Jak widać, sporo tutaj pozaznaczałam, również w środku mam podkreślone niektóre fragmenty. Jest to bardzo dobra książka, która właśnie mówi nam o tym, jak popracować nad swoim warsztatem pisarskim, czyli właśnie również nad tym stylem. Tutaj nie tylko mamy wiedzę teoretyczną, ale również praktyczną, różne zadania, które możecie po prostu na co dzień sobie wykonywać w wolnym czasie, więc chyba tutaj zostawię ją jako taką bazę, z którą możecie pracować, od której możecie wyjść i wydaje mi się, że po niej przynajmniej mój styl się poprawił i czułam się swobodniej, lepiej i zrozumiałam przeróżne techniki, które tutaj można stosować. Wiedziałam już, czego się pozbyć, co dodać, jak dopracować ten tekst, więc jak najbardziej polecam. Co po otrzymaniu pozytywnej odpowiedzi od wydawnictwa? Iść z umową do prawnika. Oczywiście, jeżeli dostajecie pozytywną odpowiedź od wydawcy, to też często dostajecie tak zwany szkic umowy. Szkic, podkreślam słowo szkic, ponieważ ta umowa może być tutaj przez Was zmieniana, może być oczywiście dopracowana, ale żeby coś takiego miało w ogóle miejsce, no to przede wszystkim musicie się znać. A jeżeli się nie znacie, nie jesteście prawnikami, nie jesteście doradcami prawnymi, to jak najlepiej iść tutaj do takiego doradcy. Ja akurat miałam konsultację z doradcą prawnym, tylko też zwróćcie uwagę na to, że nie każdy prawnik jest prawnikiem z tego danego działu, czyli szukajcie osób, które zajmują się prawem autorskim. Dla patronów jakiś czas temu przygotowałam taki mini wywiad z radcą prawnym, gdzie przedstawiłam najważniejsze pytania dotyczące właśnie umowy i jak tutaj podziałać z tą umową, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wpadajcie na stronę na Patreonie. W opisie znajdziecie oczywiście do niej link. Zachęcam, żebyście właśnie dołączyli do moich patronów. Ale wracając do pytania, tak, przede wszystkim bazą jest to, żeby skonsultować tę umowę z kimś, kto zna się na prawie autorskim. Oczywiście sami możecie przeczytać tę umowę, a wręcz musicie, zobaczyć, czy są jakieś miejsca, które Wam zgrzytają, które są niefajne, czy zgadzacie się ze stawką, która jest tam zaproponowana. Oczywiście na spokojnie tutaj z radcą prawnym możecie tę umowę sobie przejrzeć i też możecie napisać wydawcy, że zajmie Wam to chwilę, że chcecie sobie to dobrze przeczytać, że wrócicie na przykład po tygodniu z konkretnymi uwagami do umowy. Nie bójcie się tego. Wydawca może po prostu powiedzieć, że nie zgadza się na jakąś zmianę w umowie i tyle, nie będzie od razu Wam zabierał tej umowy, już chyba ostatnio o tym też dyskutowaliśmy. Warto też stawiać na swoim, bo w szkicach umowy przede wszystkim wydawca też tutaj zaznacza punkty, które bronią jego, a my, autorzy, musimy wprowadzić, zaznaczyć punkty, które będą broniły naszego tutaj dobra. Jak poradzić sobie ze zmęczeniem, pisaniem i wyczerpanym natchnieniem? Aktualnie właśnie jestem w takiej sytuacji. <laughs> Jestem zmęczona, przemęczona, wypalona, można powiedzieć, pisaniem, wydawaniem. Znaczy właściwie zaczęło się to od wydawania, a potem przeszło to na pisanie.
Bo sądzę jednak, że tutaj dużo czynników miało na to w ogóle wpływ i ten rynek w Polsce nie jest takim cudownym, kolorowym miejscem, jak mi się wydawało na początku niestety, chociaż chciałabym, żeby tak było. Przede wszystkim należy zrobić sobie przerwę i to był mój pierwszy krok i ten krok też będę polecać, bo tak jak też pisaliście w komentarzach, gdy Wy robiliście sobie przerwę, to jeśli w naszej tożsamości jest zapisane to, że właśnie chcemy być twórczy, że jesteśmy pisarzami, no to gdzieś ta potrzeba napisania czegoś wróci, przyjdzie. I u mnie wróciła dość szybko, co prawda nadal teraz robię sobie przerwę od książek, ale gdy zobaczyłam jeden z konkursów, który zaproponowałam moim uczniom, to nagle miałam takie, ej, ale jest właśnie tutaj kategoria 15 wzwyż, czyli Ty też możesz napisać, czemu nie spróbować. Tak mnie zainspirował ten konkurs, tak mnie zachęciła sama forma tego konkursu, że napisałam opowiadanie w jeden wieczór i po prostu stukałam w tę klawiaturę jak szalona. Musicie zrobić sobie przerwę, a jeżeli jakaś inspiracja będzie chciała się do Was dostać, to uwierzcie, zobaczycie ją, usłyszycie ją, bądźcie otwarci na to, więc podczas tej przerwy nie mówcie, nie chcę pisać już nigdy w życiu, tylko jeżeli coś przyjdzie, to spróbuję. Dajcie sobie przestrzeń na to, żeby trochę wszechświat podziałał, żeby to on Wam gdzieś tam podesłał coś fajnego, ale Wy przede wszystkim, wydaje mi się tutaj, odpocznijcie. Jeżeli bylibyście zmęczeni czymś innym, na przykład, nie wiem, pracą w ogródku, to pierwsza zasada by było odpocznij, bo będziesz to robił po prostu źle, w sposób szybki, niedokładny i tak dalej. Więc sądzę, że tutaj to jest chyba pierwszy krok, który należy podjąć, a przy tym szukać ciągle inspiracji, albo inaczej, być otwartym na inspirację. Jak wysyłamy propozycję wydawniczą serii, to dajemy tylko pliki dotyczącej pierwszej książki, czy wszystkich, konspekt całej serii. Dobra, to jest jedna kwestia, ponieważ ja wysyłałam ciemność i jasność i ja wtedy wysyłałam ciemność do wydawcy. Jak to było? Ja wysyłałam ogólnie propozycję do ciemności, czyli tylko do tej pierwszej części, do pierwszej książki, a zaznaczałam w tych dokumentach, że chcę, żeby to była dylogia, że mam pomysł na drugą część i że ten pomysł mówi o tym, o tym w skrócie. Jeżeli wysyłacie propozycję, gdzie macie tylko pierwszą część, to ja bym skupiła się na tej pierwszej części, ale zaznaczyła, że może być tyle i tyle części i w tych częściach może dziać się to i to i to. Jeżeli natomiast już macie gotową serię, czyli dajmy na to, zostańmy przy tej dylogii, jeżeli miałabym napisane dwie książki, to pewnie wysłałabym propozycję nadal do pierwszej, ale załączyła na przykład streszczenie do drugiej i powiedziała, że ta druga część jest już przygotowana, że jeżeli byliby zainteresowani pierwszą, no to w takim razie mogę podesłać również drugą. Nie zalewałabym pięcioma częściami jednej serii propozycję wydawniczą, bo tak czy tak najistotniejsza tutaj będzie ta pierwsza część. Jeżeli ona zainteresuje wydawcę, to wtedy automatycznie gdzieś będzie zainteresowany kolejnymi częściami. Więc skupiłabym się głównie na pierwszej, ale dawała znać, co tam się dzieje z kolejnymi. Próbowałaś wydawać książki na zagranicznym rynku? Nie, nie próbowałam i raczej nie zamierzam. Nie czuję się na siłach, żeby to się udało, a żaden z wydawców moich nie zapowiada się, żeby chcieli jakąś z moich książek tłumaczyć. Na razie nie wykluczam tego scenariusza, ale sama nie mam takich zapędów, żeby iść na rynek zagraniczny, bo gdybym chciała samodzielnie to zrobić, no to to jest kwestia umowy też z wydawcą, to jest kwestia również tłumaczenia na własną rękę i tak dalej, i tak dalej. To jest również szukanie przede wszystkim agenta zagranicznego. Nie mam na to w tym momencie przestrzeni, żeby jeszcze z tym się bawić. Czy konkursy na opowiadania, wiersze są dobrą opcją? Oczywiście, że są dobrą opcją, jeżeli próbujecie właśnie tworzyć swój warsztat, jeżeli chcecie spróbować się w takich krótkich formach. Ja bardzo polecam, bo zaczynałam właściwie od opowiadań i od konkursów, bo wysyłałam naprawdę mnóstwo tekstów na konkursy. Czasami się udawało, czasami nie, więc tutaj też trzeba było się zapoznać trochę ze smakiem porażki i potem, gdy wydawcy odpisują, że nie, nie jesteśmy zainteresowani, to już gdzieś przepracujecie sobie to, że no niekiedy się nie uda. Sądzę natomiast, że jeżeli jesteście na początku drogi, to właśnie takie konkursy na krótkie formy są idealną opcją, żeby wyćwiczyć się, żeby zobaczyć właśnie siebie w różnych tutaj formach, żeby poćwiczyć w różnych gatunkach, a nie skupiać się na wielgachnych książkach i pisaniu ich kilka miesięcy, bo opowiadanie no to często to są właśnie dni właściwie, czy wiersze też pisze się w raczej krótszym czasie niż powieści i przy tym można tutaj tą różnorodność wykorzystać na własną korzyść i jakoś się pobawić z tym stylem, poczytać coś o nim, tak jak mówiliśmy dzisiaj już o tym warsztacie i o poprawie stylu, to wydaje mi się, że to jest fajna opcja, żeby gdzieś wejść w ten świat pisarski. Dzisiaj na tyle. Bardzo Wam dziękuję za te pytania. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi były dla Was wystarczające, że mogłam Wam przedstawić troszeczkę tego świata wydawniczego, pisarskiego i że teraz jest już wszystko jasne. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie je zadać oczywiście tutaj pod tym filmem, ale także śledźcie mnie na Instagramie, bo tam co jakiś czas będę właśnie publikować takie skrzyneczki, w których będę zbierać Wasze pytania i one właśnie pojawią się tutaj w tym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Dziękuję również moim patronom, którzy codziennie mnie wspierają, motywują do działania i ogólnie są cudowni, więc bardzo Wam dziękuję. Jeżeli chcecie dołączyć do nich, to znajdziecie link w opisie. No a na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!